Ten drań porwał zabawki chyba już wszystkim dzieciom na całym świecie. Cały świat stanął do walki. Złodziej zabawek wyraźnie chciał zepsuć dzieciom Boże Narodzenie. I kto wie, czym by się to skończyło, gdyby nie ulubieniec wszystkich renifer Rudolf. <laughs> Pewnie jesteście ciekawi, jak Rudolfowi udało się rozwiązać ten problem. To historia długa jak stąd do bieguna północnego. <laughs> Aha, zapomniałem wam się przedstawić. Nazywam się Bałwan Śniegowski i jestem reporterem Świątecznej Kroniki. To najpopularniejsza gazeta na biegunie. Zapewne dlatego, że jedyna. <laughs> Tak, proszę was, mam nosa do wietrzenia nowinek. To ten węgielek, który można wykorzystać do grilla. No oczywiście mój nos nie wytrzymuje konkurencji z nosem Rudolfa. No dobrze. Najwyższa pora na opowieść o tym, jak Rudolf i jego przyjaciele pokonali podstępnego złodzieja zabawek i sprawili, że święta były radosne jak zwykle. A oto co się wydarzyło. Zaczynała się bożonarodzeniowa parada.
Kapela i raz, i dwa, i trzy.
Białe święta to dzwonki, kolendy i zamieć. Bombki, choinka, Mikołaj i sanie. Renifery mkną, a na czele zawsze jest on.
Rudolf Czerwononosy znów zastąpi światło gwiazd, jak czysta kropla rosy, taki ma cudowny blask.
Rudolf, Czerwononosy Renifer i Wyspa Zaginionych Zabawek.
Nim stał się bohaterem, często mu dokuczał los. Od stada reniferów różnił go czerwony nos. W gwiazdki czas, gdy śnieg już spadł, rzekł Mikołaj tak. W saniach pośród gęstej mgły, niech twój nos przyświeca mi. Chodź, Rudolf, przyjacielu.
<laughs> Rudolfie, zrobisz nam ten zaszczyt?
Z wielką przyjemnością.
Udało się. <laughs>
Radości było, proszę was, co niemiara, a wszystko za sprawą naszego wspaniałego Rudolfa. Świetny chłopak, prawda?
Odnajdę cię pod dachem gwiazd, w spojrzeniu twym chcę zatrzymać czas i nad wierzchołki drzew odfrunąć daleko.
Jak to, dentysty nie ma w domu? Co za nieszczęście!
Jest w pierwszym zamku po lewej stronie. Pierwszym po lewej. <laughs> Szczerze mówiąc, nie ma tam innego.
Klaryso, a może jutro pouczylibyśmy się latać?
Poważnie? Czy ktoś tak popularny znajdzie dla mnie czas?
Myślałem, że chcesz się nauczyć latać.
Panie Rudolfie, czy mogłabym prosić pana o autograf?
O, masz mnóstwo wielbicielek.
Dziwisz się? Przecież to jest najsławniejszy renifer.
On już za życia stał się legendą. Hej, słuchajcie! Chciałbym wznieść toast za naszego przyjaciela Rudolfa! A niech żyje! Juhu!
Pora, żebyś powiedział kilka słów. Prosimy.
O rety, dziękuję. Ach, sława. Przyjemnie jest być sławnym, ale naprawdę sobie na to chyba nie zasłużyłem.
Patrzcie, jaki skromny!
Ja tylko chciałem
Rudolfie, zaświeć!
zrobić coś dobrego.
Tak, przyjacielu! Czas na sztuczkę z kulą dyskotekową. Mam rację czy nie?
Sztuczka z kulą! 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 Sztuczka z kulą!
O, ta popularność przestaje mi się podobać.
Czy jest tu hermidentysta? O, jesteś, witam.
Zawsze do usług.
Króla rozbolał jego królewski ząb. Czy możesz udać się na wyspę osobliwych zabawek?
Już tam jadę.
Mogę ci towarzyszyć?
Oczywiście.
Dalej nie przejedziemy.
Zaraz się przekonasz, jakie cuda potrafi zdziałać mój terenowy dentystyczny ambulans. A. O! Aha. O!
A!
I tak oto nasi przyjaciele mogli kontynuować podróż pojazdem dentysty ku wyspie osobliwych zabawek.
Ej, o co ci chodzi?
Przepraszam, właśnie się zastanawiałem.
Co ze mną jest, bo wyglądam inaczej. Prawda jest taka, że mam lęk wysokości. Czyż to nie tragiczne?
Nie przesadzaj. Rudolf i ja też byliśmy nietypowi.
Też mi pociecha.
Ja nadal jestem odmieńcem.
Ale stałeś się sławny.
I co z tego? Oddałbym wszystko za normalny nos.
Rzeczywiście, to też tragiczne.
Nigdy nie wyśmiewałem się z twojego nosa, prawda?
Ja też wcale nie śmiałem się, jak powiedziałeś, że chcesz zostać dentystą.
No właśnie. Co nas obchodzi zdanie innych? Jesteśmy tacy, jacy jesteśmy, prawda?
Tak, masz rację.
No i dobiliśmy do wyspy osobliwych zabawek.
Wychodźcie, kochani! Mamy gości!
Miło was poznać, kochani.